Witam w Krynicy Zdrój. Jedziemy sobie trasę ponad stówę przez Słowację i zobaczymy, jak będzie. Okej. Witam w Muszynie. Zamek. Ta trasa jest ogólnie bardzo fajna. Praktycznie cały czas leci wzdłuż rzeki Poprad. To jest ogólnie bardzo ładnie przez to. Jest troszkę pusto, ale witamy w Leluchowie. Już w Leluchowie przekroczymy granicę i wylądujemy na stronie słowackiej. Byłem tu już kiedyś i ten klimat, który tu panuje, czyli ta całkowita pustka, jest czasami dziwna. Proponuję jeździć z kimś tutaj. Dojeżdżamy do granic państwa. Wszystko bardzo dobrze strzeżone. Nawet mysz się nie przeciśnie. No to spadamy na Słowację. Okej, minęliśmy przejście. Jedziemy. O, tu jest jakaś słowacka policja. Jesteśmy w innym kraju. Dzień dobry. Generalnie protip dla imigrantów. Musicie się wystrzelić w mapa, walnąć sobie fancy, fancy rower i nie sprawdzają. Przenikasz jak burza. No i zapewne wszyscy wiedzą, że Słowacy uwielbiają kolarstwo. Długoletni mistrz mistrzów Peter Sagan jest właśnie Słowakiem. Co prawda tutaj króluje głównie kolarstwo górskie, no ale na pewno nie można odmówić przysług w szosie, bo Peter Sagan wprowadził element zabawy do sztywnego sportu, jakim jest kolarstwo. Tutaj raczej ścieżek rowerowych, pomimo że mają narodowego mistrza, tutaj nikt ścieżek nie robi. Nie ma.
Okej. Wyszło słońce, to się nie pomontuje. Jesteśmy po słowackiej stronie. Musimy próbować słowackich specjałów. Czyli sklep z historią. Po wypróbowaniu słowackich specjałów jedziemy dalej. Nie wiem, gdzie jesteśmy, ale pewnie tu pojawi się napis. Jak sprawdzę. To kolejna piękna kraina. Jedziemy w kierunku Starej Lubownej, to gdzieś tam. Może nie ma ścieżek, ale mają zamki. Piękne słońce. Ze Starej Lubownej robimy podjazd do góry. Ale potem jest cudowny zjazd. Tu mamy piękną panoramę na góry, wysokie Tatry, wyżne Tatry, bo jesteśmy po tej stronie i są wyżne. Niby główna droga, ale ludzi nie ma. Są właśnie zalety Słowacji. Podjazd jest dosyć długi, bo musimy wjechać z 200 do góry. Dosyć długo, nawet nie mamy jeszcze połowy, ale bardzo spoko, bezproblemowy. Jak jechałem tu pierwszy raz, dawał mi w kość, ale teraz jak mam słabe nogi, myślę sobie, co by zrobił Kuba? I od razu dostaję kilkanaście watów więcej. Bardzo fajny zjazd, co? <laughs> Super! Lecimy dalej, bo te zjazdy to jeszcze się nie kończą. Świetny asfalt, super jest. W ogóle cały czas lecimy wzdłuż rzeki Poprad, która jest granicą państwa. Po tamtej stronie jest Polska, tu jest Słowacja.
Są fragmenty takiego łatanego asfaltu, to jest naprawdę ciężkie. Znaczy, nie jest ciężkie, nie ma dziur, łaty są po prostu. Jest słońce i jest cień, jest ekstra. No i łaty. A potem znowu fantastyczny asfalt. I lecimy w dół. Szukamy granicy. Gdzieś tu na pewno jest. Ta trasa jest warta do zrobienia, chociażby dla tego zjazdu. Ja wszystko, co pamiętałem z tej trasy, to w sumie tylko ten zjazd. I naprawdę jest ekstra. Znowu jest super. Jeśli gdzieś jest tak naprawdę pięknie, to to jest jedno z takich miejsc. Polecam tu przyjechać. Przyjeżdżajcie i zjeżdżajcie. No i wjeżdżajcie na początku. Witamy na granicy państwa. My tutaj robimy taki myk, że uciekamy w lewo. A czemu w lewo? Czemu w lewo? Czemu w lewo? No już wam pokazuję, no. Bo tu jest taka super trasa. Cała w lesie. Nie, zapomniana przez wszystkich, tak jakby dotychczasowe były oblegane, ale nie. Ta, chociaż jest przepiękna, jest jakaś droga dojazdowa do mniejszych miejscowości. Witamy w Polsce. Ponownie wróciliśmy do kraju. Tu jest jakaś rozpiska. Takie rzeczy można. Województwo małopolskie. Dzień dobry. Dzień dobry.
Jeszcze się drogą krajową najeździmy. Teraz małe dróżki dojazdowe. Super sprawa. Ui. Fajnie, że jest trochę rowerzystów na trasie, bo już miałem narzekać znowu, że o, tak fajnie, nie ma rowerzystów. Wszyscy obrali przeciwny kierunek niż ja, więc muszą pokonać ten ogromny podjazd, to co ja właśnie zjechałem. O. Lecimy wzdłuż rzeki Poprad. Albo i tak, jak się mylę, nie wiem, sprawdzę. Okej, jest to rzeka Poprad. Bardzo dobrze. Wyjątkowo się nie pomyliłem. Ekstra. Okej. Po tej stronie jest długa ścieżka rowerowa. Wzdłuż właśnie rzeki. Bo tutaj jakoś ruch jest większy, zdecydowanie. Minusem ścieżek, ogólnie ścieżek, nie że tutaj, jest to, że różnica między asfaltem a ścieżkami jest zawsze taka, że ścieżki są pofalowane. Czemu tak się dzieje? No pewnie jakiś sposób budowy, ale jest trochę wkurzający. Ścieżka się skończyła. Zostało 35 km do Krynicy. Jesteśmy w Wierchomli Wielkiej. No ładnie, no ładnie.
No tu jest więcej samochodów, ale pełen luz. Cały czas jedziemy wzdłuż rzeki, wzdłuż granicy. Akurat musiało wiać w twarz teraz, no. Na powrocie, na powrocie. No i tak lecimy. Cały czas las, cały czas fajnie. Nawet po tej stronie, bo dzisiaj jest niedziela w ogóle, więc może dlatego jest mniej tutaj po polskiej stronie tych samochodów. Nie ma aż takiego tłoku. Muszyna. Stąd pochodzi Muszynianka. Ogólnie taka miejscowości mineralne. Zanim jednak wszystko skończy się pięknie i malinowo, czeka nas jeszcze jeden podjazd chyba. I on nie wygląda na mały. No ale bardzo fajnie. Jadąc można podziwiać tapetę z Windowsa. Tapeta z Windowsa i samochody na lawetach. No lekka kaplica. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować komuś, kto wynalazł hamulce tarczowe. Bardzo dobra robota. Dobry pomysł. Fajnie.
Dzień dobry. <laughs> Dobra, to Krynica i koniec. 107. Super. W podjazdach nie wiem, napiszę. No to tyle. Krynica, Stara Lubowna i powrót. 107 km. 1000 w podjazdach. Średnia 29.